Cześć, witaj w kolejnym odcinku kursu podstawowego .NET. Dzisiaj pokażę Ci, jak przesłać metodę do innej metody. Zwykle mamy jakieś zmienne w kodzie. Możemy sobie stworzyć zmienną na przykład rozmiar równa się 12. I jeśli chcemy stworzyć jakąś metodę, do której to przesyłamy, to tworzymy metodę na przykład showSize, do której przesyłamy size. Uruchamiamy tą metodę i zobaczmy, jak działa. Jeszcze wywołanie. OK. No i widzimy, że przekazaliśmy liczbę 12 do naszej metody i ta liczba została tutaj wyświetlona na konsoli. Ale wyobraźmy sobie, że teraz mamy jakąś drugą metodę. Na naszej stronie znajdziesz e-booka Jak pomyślnie przejść rozmowę o pracę na stanowisko Junior C# Developer. Bardzo polecam Ci tę pozycję. Jest tutaj ponad 50 pytań. Są to takie pytania, które najczęściej padają podczas rozmów o pracę. Do każdego pytania, jeśli to jest wymagane, dodaliśmy też praktyczne fragmenty kodu, czasami jakieś grafy, rysunki, które tłumaczą dokładnie to zagadnienie w sposób jasny i przystępny. Jeśli jesteś już na takim poziomie, że chciałbyś spróbować znaleźć pracę i iść na interview, to myślę, że jest to taka dobra pozycja, żeby Cię wesprzeć, zweryfikować swoją wiedzę. Także zapraszam, na naszej stronie znajdziesz tego e-booka. Pod tym filmem też umieścimy link do zakupu tego e-booka na naszej stronie. Polecam. Dodaj, ona dodaje dwie liczby a i b, jako wynik zwraca sumę, czyli możemy od razu napisać treść tej metody return a plus b, czyli mamy sobie taką po prostu metodę. I teraz chcielibyśmy mieć metodę na przykład calculate, która wykonuje jakąś operację i moglibyśmy zrobić taką, że przesyłamy do niej na przykład parametry a i b i wtedy mielibyśmy wykonaj, wylicz dodawanie, no i wtedy wiemy, że ta metoda musi liczyć w ten sposób. No to może sobie teraz to wywołajmy, czyli mamy takie, wywołajmy calculate add 2, 3 i mamy 2 plus 3 równa się 5, czyli mamy taką metodę, która oblicza dodawanie, ale powiedzmy, że chcielibyśmy to bardziej zgeneralizować, czyli chcemy tu przesłać dwa parametry i operację, czyli chcemy tu przesłać jakąś metodę, która dokona coś na tych dwóch parametrach. Nie wiemy, co to będzie za operacja, bo tu mamy add, ale moglibyśmy sobie napisać na przykład odejmowanie, subtract i możemy napisać a i b.
i zrobić, że to zwraca a minus b, czyli odejmowanie operacja. I chcemy móc wywoływać tą metodę za każdym razem, ale z różną operacją, czyli chcielibyśmy tutaj wstawić naszą operację. I w jaki sposób zrobić, że możemy w to miejsce wstawić dowolną operację? Czyli albo funkcję add z dwoma parametrami, albo funkcję subtract z dwoma parametrami. I kiedy chcemy zdefiniować parametr, który będzie przyjmował jakąś metodę, to mamy tutaj takie dwa słowa, takie dwie klasy, które musimy tutaj użyć. Jedną z nich jest func od function, czyli możemy tutaj wstawić funkcję, czyli coś, co przyjmuje parametry i zwraca jakiś parametr, albo możemy tutaj wstawić action i wtedy jest to jakaś metoda, która zwraca void, czyli nic nie zwraca. Czyli mamy rozdzielenie. Jeśli chcemy, żeby ta metoda przyjmowała jakąś inną metodę, która zwraca wartość, to używamy func, słówka, a jeśli chcemy, żeby ta nasza calculate przyjmowała taką metodę, która nie zwraca żadnego parametru, wtedy używamy tutaj action. W naszym przypadku ta metoda coś wylicza i zwraca parametr, więc używamy function i teraz mamy taki szablon i widzimy, że on ma 17 wersji. W podstawowej wersji po prostu nie przyjmuje żadnego parametru i zwraca jakąś wartość, ale tu możemy przechodzić kolejno. Widzimy, że możemy ten szablon ma tutaj 17 wersji, czyli maksymalnie możemy zdefiniować metodę, która przyjmuje 16 parametrów na wejściu i zwraca jakąś wartość. W naszym przypadku są to dwa, czyli jest to A i B, czyli definiujemy, że jest to coś, co przyjmuje inta, jako drugi parametr przyjmuje inta i jako result zwraca również inta. I to nasza jest metoda, nazywamy to nasza, czyli to będzie nasz function, czyli w tym momencie stworzyliśmy sobie taką metodę, spróbujmy ją wywołać, to będzie tutaj widać. Czyli że przekazujemy do niej parametr a, przekazujemy do niej parametr b i możemy do niej przekazać, no tu nie pokazuję tego, wprowadźmy tu nazwę na przykład metody add. Ok, tu już nie ma metody calculate add, jest tylko calculate, więc o, i tu widzimy, że jest to teraz metoda calculate, która przyjmuje parametr int a, parametr int b i przyjmuje jakąś inną metodę, która na wejściu przyjmuje a inta, dwa inty, a na wyjściu, czyli ostatni jest tutaj z tych parametrów szablonu, tej klasy generycznej, to jest to, co ona zwraca, czyli mamy na wejściu dwa inty, na wyjściu też mamy inta. Czyli w ten sposób stworzyliśmy sobie metodę. Może zwinimy te metody, żeby one nam tu jakby nie zasłaniały tego, to już nam jest niepotrzebne, to sobie może wykomentujemy i w tej chwili mamy po prostu zdefiniowaną metodę add, subtract i mamy metodę calculate, która może przyjmować i add, i subtract, czyli zróbmy tak. Najpierw spróbujmy wykonać obliczenie, które korzysta z add, a drugie z subtract. Jak widzimy, zgeneralizowaliśmy metodę calculate, ponieważ ona może teraz przyjmować, możemy to nazwać operation. Dla nas to będzie lepiej, czyli ona przyjmuje tu operację, czyli operację dodawania albo odejmowania. No i może, żeby pokazać, skąd możemy wziąć taki wynik, możemy tutaj w tym miejscu po prostu zamiast tutaj jest na stałe wpisać dodawanie, możemy zrobić result równa się operation A i B. Czyli dla nas teraz ta operacja to jest albo ta metoda, albo ta, albo jakaś inna, która została zdefiniowana i przekazana tutaj do tej metody. I w tej chwili możemy ten result wyświetlić. I w tej chwili widzimy, że 2 plus 3 równa się 5, a 2 nie minus, ponieważ tak naprawdę nie wiemy, co tu się dzieje. Czyli 2 działanie jakieś, które przyszło na 3, równa się 5 dla dodawania, a 2 jakieś działanie z trzema, jeśli tu będzie minus, czyli to będzie operacja odejmowania, równa się minus 1. To najlepiej byłoby napisać. Czyli wewnątrz tej metody nie wiemy, jakie zachodzi działanie, dostajemy tylko jego wynik. I po co możemy takie coś robić? Robimy to po to, żeby nasza metoda była bardziej zgeneralizowana i żeby nasza metoda była bardziej uniwersalna, to znaczy pewna funkcjonalność, którą wysyłamy do tej metody, jest definiowana w tych metodach i jeśli pojawi się potrzeba, żeby wykonać trzecią, czwartą, piątą operację, nie musimy przebudowywać tej naszej metody calculate, tylko dodajemy kolejny taki element. Dodajemy na przykład kolejny sobie plik z jakąś klasą albo z jakąś metodą, która tutaj będzie po prostu umieszczona jako operacja. Czyli tworzymy, tak można powiedzieć, taki plugin, który sobie wstawiamy do tej naszej metody i ta nasza metoda potrafi z tego pluginu skorzystać i użyć go w jakiś tam sposób. Jakby jeśli on spełnia jakieś warunki brzegowe, to po prostu ta nasza metoda calculate po prostu go używa i nie wie, co on robi. Tym zajmuje się cała ta funkcjonalność, jest przeniesiona tutaj do środka tej metody. Także to tyle, jeśli chodzi o przesyłanie innej metody do innej metody. Używamy tutaj klasy takiej generycznej function albo action, jeśli metoda nie zwraca parametru, i możemy w ten sposób bardzo łatwo rozszerzyć działalność naszej metody i bardziej ją zgeneralizować.
To wszystko w tym odcinku. Dzięki, że obejrzałeś lekcję do końca. Zapraszam Cię do zasubskrybowania kanału Szkoła Programowania COM. To wszystko na dzisiaj. Serdecznie pozdrawiam. Cześć.
Pod filmem znajdziesz link do kodów źródłowych, które zostały użyte w tym odcinku. Spróbuj swoich sił samodzielnie w Visual Studio. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o programowaniu, to zapraszam do następnego filmu.